Nigdy bym nie podejrzewał Warszawy o to, że jest kolebką światowego parkouru. Zawsze myślałem o stolicy, że jest to miasto inwestycji, nowych miejsc pracy, no i zabytków. Ale nie pełne parkurowców popindalających w swoich nowiutkich bucikach po miejscach pamięci narodowej. O tym, że w wielkich miastach ludzie się spieszą, to wiemy. Ale żeby zasuwać skrótami na boisko, by zdążyć na randkę w ciemno? I to w dodatku z mało atrakcyjną laską? Nie wiecie, o czym mówię? Już spieszę z wytłumaczeniem. Chodzi mi o spot reklamowy Warszawy na nadchodzące Euro 2012. Jeśli wierzyć plotkom, to na realizację owego spotu przeznaczono 500 000 złotych z pieniędzy podatników. Naprawdę współczuję wam ciężko zarobionych pieniędzy na ten shit. Zresztą zobaczcie sami.
Warszawa czeka na ciebie.
No i jak, złapaliście zadyszkę od tego biegania? Najbardziej to mi jest żal jednak tego obcokrajowca, który pragnie jedynie zakosztować odrobinę polskiej gościnności, a tu ząg. A tak w ogóle to kim jest ta laska, którą goni? Jest jego sekretarką, a może szefową oddziału? Słuchajcie, dobra rada. Jeśli chcecie opowiedzieć jakąś historię, to niech ona będzie opowiedziana z sensem i bez żadnych niedomówień. Okej? Dziękuję. A i co z tym spojrzeniem, jak są już na boisku? Czy chodzi w nim o to, że w Polsce można zarwać dziewczynę właśnie na bieganie i na kondycję? Okej, to może zacznijmy od początku. Po pierwsze, droga Warszawo to ma być spot reklamowy na Euro 2012, czyli na piłkę nożną. Skoro tak, to może byście się zareklamowali właśnie za pomocą piłki i wpakowali z nią trochę więcej ujęć. Czy według Was w Polsce jedynie dobrze grającą ligą jest ta liga dziecięca? W owym spocie piłka nie odgrywa w ogóle kluczowej roli. Musiałem 3 razy obejrzeć owy spot, aby takowy akcent znaleźć. Dobra, zdaję sobie sprawę, że chcieliście pokazać uroki miasta, a motyw z owym bieganiem miał mieć charakter symboliczny.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że chcieliście właśnie w ten sposób zaprezentować owe zjednoczenie Polski z innymi krajami. Ale czy naprawdę nie można było tego pokazać w zupełnie inny sposób? Czy zjednoczenie to dla was randka na speedzie? Ujęcia miasta wzbudziły u mnie mieszane uczucia. Z jednej strony, co po niektóre są ciekawe, z drugiej kluczowe dla Warszawy miejsca zostały niestety zaprezentowane niedbale i z kiepskiej perspektywy. <laughs> Zresztą w tym filmiku tak naprawdę nic nie ma dla mnie sensu. Czemu na Belladonnę po dotarciu na stadion sportowy zamiast rozegrać koleżeński mecz o... Nie wiem, skoro już trzymamy się fabuły, to może o cnotę owej dziewczyny, albo przynajmniej wymianę podkoszulki, nie rozegrali na przykład owego meczu i następnie mogliby zremisować i wspólnie rzucić się w ramiona na znak jedności i połączenia, no. A tu co mamy? Nic, dosłownie nic. Mamy sobie stadion, ale brakuje na nim jakiejkolwiek akcji, która pozwalałaby zasmakować nam emocji przed nadchodzącym Euro 2012. Dodatkowo po obejrzeniu owego spotu <laughs> czułem się tak, jakbym obejrzał kolejny odcinek bajki Struś Pędzi Wiatr. Słuchajcie, taka szansa na promocję nie zdarza się zbyt często, dlatego myślę, że urzędnicy Warszawy powinni zastanowić się nie wyłącznie jak wydać owe pieniądze podatników, ale jak je ulokować, żeby projekt był jak najlepszy. Czy ja sam bym coś lepszego wymyślił? Myślę, że tak i to na poczekaniu. Na nieszczęście nikt się mnie o to nie pytał. Więc wyszło jak wyszło, proszę.
Co mnie zrobisz, jak mnie złapiesz, twardzielu?
Przetrzepię twój otwór na sposób jeden z wielu. Mam tylko nadzieję, że w tym szale wziąłem swoje gumki.
Cóż za świeżość! Barkowe?
Nie, spsikane brutalem. Na zakończenie prezentuję Wam spot Bagińskiego, naszej dumy narodowej pod względem grafiki komputerowej, który przygotował oficjalną reklamę na nadchodzące Euro 2012. Jest ona dynamiczna, efektowna i jak najbardziej oddaje ducha rywalizacji. A co najważniejsze, posiada przekaz.